No słuchajcie, yy, ostatnio nas, nasz kolega poruszył tutaj temat leczenia pszczół yy, kwasem yy, szczawiowym, kwasem mrówkowym. Yy, nasz kolega, tak, Mariusz Ciacho. No i yy, w komentarzu, tutaj w dyskusji yy, napisał mi, że no, jaką ja mam pewność, że mm, te paski kwasu szczawiowego są skuteczne. Więc słuchajcie, zrobimy taki eksperyment. Ja Wam pokażę, jaki jest osyp w, rodzi- w rodzinach. Tutaj to jest rodzina łączona, znaczy odkład łączony z dwóch. Siłę widzieliście na poprzednim filmiku. Pokażę Wam, jaki jest osyp po trzech dobach, po paskach. No i teraz specjalnie dla, dla kolegi zrobimy taki test, że ja wyjątkowo dla tej rodziny yy, spalę jedną tabletkę apiwarolu po prostu po przeleczeniu ich tutaj kwasem, żeby sprawdzić tą skuteczność, tak? Tak jak on tam napisał, że skąd ja mam pewność, tak? Więc spalimy tutaj jedną tableteczkę w odpowiednim czasie i zobaczymy, czy jeszcze coś dodatkowego spadnie. A teraz Wam pokażę, jak to wygląda w rodzinie nieleczonej od rzepaku, tak? Znaczy to jest podwójna rodzina, więc efekt jest podwójny, jest bardzo duży osyp warozy. Tu jest no, kilkaset sztuk pewnie. Nie wiem, nie będę liczył. Jak chcecie, to policzcie sobie na filmie. No i teraz Wam pokażę, jaki jest efekt, jeżeli rodzina była, rodzina produkcyjna była leczona po lipie kwasem mrówkowym. Kwasem mrówkowym, tak? I jaki jest efekt teraz po zastosowaniu pasków, tak? Tutaj trochę gorsza dennica, ale myślę, że będzie widać, że i tak macie porównania. Tu nawet bardzo przybliżę. To jest kilkadziesiąt, dajmy, sztuk, tak? Nie wiem dokładnie, ile to może być, no ale myślę, że tu setki nie ma. Więc y, widzicie, efekt leczenia y, po lipie kwasem mrówkowym jest pozytywny, tak? Bo widać to na załączonym obrazku. Jest osyp o wiele mniejszy, to była rodzina produkcyjna, yy, więc ona miała większe szanse, że tak powiem, rozwoju tej warozy, tak? A efekt jest fajny. No więc zobaczymy, co czas pokaże. Specjalnie dla naszego kolegi Ciacha zrobimy taki eksperyment, że w tym jednym uliku spalę sobie tabletkę apiwarolu, żeby no potwierdzić tą skuteczność, tak? Ile, ile tej warozy jeszcze mimo wszystko zostanie po przeleczeniu kwasem, yy, <clears throat> kwasem tym szczawiowym na paskach. A, a, a dla niego mam takie wyzwanie, żeby, żeby przeleczył jedną rodzinę tak jak standardowo leczył, czyli apiwarolem.
A później po tym leczeniu właśnie zastosował sobie w tej jednej rodzince na przykład właśnie paski kwasu szczawiowego i zobaczył, czy jemu też nie spadnie jeszcze dodatkowa waroza. No to robimy sobie takie wspólne wyzwanie <laughs> dla przekonania się, tak? To będziemy, będziemy to nakręcać i, i, i patrzeć, jakie są tego efekty. No dobra, na razie.